Witam wszystkich, ja nazywam się Hincul i chciałem wam dzisiaj przedstawić mój kolejny nowy film z serii World of Tanks, a w dzisiejszym odcinku coś niesamowicie specjalnego. Odcinek poświęcony nowej mapie, gdzie mapa, tylko wam powiem to, że powinna się pojawić dopiero prawdopodobnie za miesiąc, a mamy ją teraz. Czasami po prostu, że tak powiem, jest magia w wocie, nikt nic nie wie, czes-, czeski film, ale dzie-, dzie-, dzieją się po prostu różne rzeczy. No i jest tak właśnie to w przypadku tej mapy, gdzie mamy ją teraz, a nikt nic nie wie, że tak powiem. Dobra, e, zaraz przejdziemy sobie do omówienia tej mapki. Chciałbym mniej więcej troszeczkę historycznie podejść do tego tematu też, jeżeli chodzi właśnie o samą nazwę, nazwę i gdzie odbyła się ta bitwa. Bitwa na przełęczy Kasserine. Bitwa rozegrana podczas drugiej wojny światowej w dniach dziewiętnastego dwudziestego piątego luty tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku na przełęczy Kasserine w zachodniej Tunezji, czyli oczywiście mamy na pustyniach tunezyjskich bitwę, która już kiedyś była podczas drugiej wojny światowej. No i Wargaming postanowił przenieść tą mapę do gry i powiem wam, że mapa jest naprawdę bardzo fajna, bardzo mi się podoba. Zresztą sami zaraz zobaczycie. Jeszcze kilka słów na temat historii. Bitwa pancerna, znaczy tutaj w bitwie brały udział Niemcy razem oraz wojska włoskie. Dowodzą, dowodzone była niemiecka armia przez Erwina Rommla, a po stronie aliantów byli to Amerykanie, szczególnie, w szczególności w sumie Anglicy i Francja, gdzie tutaj dowodził generał major Lloyd Freder, Fredendall oraz generał porucznik Kenneth Anderson. Cóż można powiedzieć na, tutaj mniej więcej na temat tej bitwy? Oczywiście była to porażka aliantów z tego względu, że niestety, ale żołnierze nie byli doświadczeni, jeżeli chodzi właśnie o pustynię. No i tutaj Niemcy triumfo-, tri-, triumfowali w tej bitwie niestety, ale później udało się po prostu odeprzeć ataki niemieckie, atak niemiecki, także tak, taka mniej więcej jest historia. Oczywiście więcej znajdziecie na Wikipedii, ale ja nie będę tego aż tak mocno omawiał. Dla mnie najważniejsze jest to, co mam dla Was do zaprezentowania, a mowa tutaj o właśnie nowej mapie, także zabierajmy się za mapę. Powiem Wam, czasami dzieją się różne właśnie rzeczy w World of Tanks, no i w tym jest, w tym przypadku jest podobnie.
<laughs> Nie będę nic na temat tego stanowiska Wargamingu komentował, ale było trochę zdziwienie, jak zapytałem o, o nią. Ja się naprawdę cieszę, że coś takiego się pojawiło, to jest raz. Na pewno większość z Was również. Jeżeli ktoś już miał okazję zagrać na tej mapie, to naprawdę wie, że mapa moim zdaniem świetna jest, z tego względu, że jest otwarta, co na przykład ja bardzo lubię, ale też są zabudowania. Mamy miasteczka, jakieś takie wioski czy coś takiego i powiem wam, troszeczkę to przypomina piaszczystą rzekę, trochę przypomina to stepy, aczkolwiek mapa jest naprawdę bardzo duża. W porównaniu do stepów, no to można było porównać cztery razy albo i pięć razy większa. Tak mi się przynajmniej wydaje. No nie, może, może ze trzy, cztery, około czterech razy, tak mi się wydaje, że jest większa ta mapa. I moim zdaniem można było naprawdę o wiele, wiele więcej pojazdów tutaj grać, bo sami zresztą zobaczycie, przejdziemy dosłownie metr po metrze, kawałek po kawałku i sami zobaczycie, jak ta mapa jest naprawdę duża. Jadąc teraz od mojej bazy, podążam w stronę właśnie czerwonej, czerwonego kółka, czerwonej bazy. Także przejedziemy sobie, zobaczymy. I zobaczcie, Darek jest tutaj, oczywiście kolega mi Darek pomaga w nakręceniu tego materiału. I zobaczcie, Darek jest nawet nie połowie, na połowie mapy. Ma jeszcze za sobą sporo, naprawdę sporo tam miejsca. Także mapa naprawdę jest dość spora. I teraz pytanie powstaje, czy ta mapa nie będzie przygotowywana do czegoś więcej? Zobaczymy. Jak wiemy, Wargaming na P C-tach testuje nowe jakieś rozgrywki, gdzie jest około trzydziestu czołgów z jednej strony i trzydzieści czołgów z drugiej strony. Ta mapa jest naprawdę olbrzymia. Zobaczcie, gdzie jest koniec mapy. Ja jeszcze nie dojechałem nawet do końca. Mapa jest otwarta, ale na środku mapy mamy taki mniej więcej kanion, tak jakby. Zaraz też przejedziemy sobie przez ten kanion. Ja po prostu chcę na razie pojechać od, można powiedzieć, linii do linii, tak żebyście po prostu zobaczyli, jak ta mapa jest olbrzymia. Na, na pewno ta mapa nie jest na piecykach, na pecetach tak zwanych. <laughs> Dzisiaj sam byłem w szoku, jak jeden właśnie z y, moich widzów wrzucił mi po prostu do wiadomości, czy to jest nowa mapa. No ja byłem, szczerze powiem, powiem wam, w szoku. Mówię, co to jest, że niemożliwe. Ja wczoraj grałem, nic mi takiego po prostu nie wylosowało, nie, nie miałem przyjemności jeszcze grać na tej mapie, szczerze powiem. No i dzisiaj właśnie kolega mi, jeden z widzów, przesłał wiadomość, że miał okazję grać właśnie na tej mapce i pytał mnie, co to jest w ogóle, dlaczego ta mapa się pojawiła w grze, a nie mamy żadnej informacji. No i <laughs> też byłem ciekawy, ale nie będę przytaczał informacji, jakie otrzymałem. Ważne, że jest, gramy na niej i to, jest, to powinno nas cieszyć. Dobra, jedziemy dalej. Mówię, cuda czasami po prostu się zdarzają. A chciałem podziękować za informację. Z tego co widziałem już na forum, coraz więcej informacji, coraz więcej, więcej graczy po prostu gra na tej mapie, ale jeszcze nie ma żadnego materiału przedstawiającego właśnie tej mapki i mam nadzieję, że będę jako pierwszy. <laughs> Także zobaczycie, ci co nie grali <laughs> zobaczą, z czym mamy do czynienia, a naprawdę powiem wam, no, dla mnie mapa bomba, że tak powiem. Na takie mapy właśnie czekałem i bardzo fajna jest. Jak wiecie, lubię otwarte mapy, a tutaj jest nie dość, że dość spora ta mapa, to jeszcze naprawdę dużo fajnych naprawdę to terenów jest na tej mapce. Jak wiemy, pustynie tunezyjskie, akurat bitwa, tak jak właśnie historycznie to miało miejsce, no to powiem wam, naprawdę były niesamowicie trudne warunki i żołnierze no, oraz pojazdy musiały po prostu stawić czoła takim warunkom. Naprawdę coś niesamowitego. Nie zazdroszczę tym żołnierzom, który, którzy po prostu ogólnie musieli brać udział w, w jakiejkolwiek wojnie. Ja jestem raczej człowiekiem pacyfistą, że tak powiem. Nawet nie byłem w wojsku. Moim zdaniem nie powinny być jakiekolwiek konflikty. Jedynie co, no to tylko w grze, ewentualnie w jakichś, dajmy na to, potyczkach, tak jak jakichś na przykład e-sportowych, coś takiego. Jestem raczej człowiekiem pokojowym. Ale cóż, niestety tak w życiu nie jest. No i mamy dowody na to, że też tak może nie być. I cóż, jedziemy dalej. Teraz już właśnie przejechałem przez, można powiedzieć, czerwoną bazę. Jedziemy dalej i zobaczcie, tutaj mamy nawet i fajną roślinność dodaną. I szczerze powiem, no to zdecydowanie fajniej to wygląda niż na przykład na piaszczystej rzece. Piaszczysta rzeka, można powiedzieć, że dość mała, tak samo stepy, dość mała jest, do, dość małe są te mapki. Ta mapa jest naprawdę dość spora. Na, na pewno na początku każdy będzie starał się grać ostrożnie, jak to bywa przy nowych mapach. I prawdopodobnie będzie tylko wyłącznie dostępna na wyższych tierach, od ósemek do dziesiątek.
Bo tutaj nie wyobrażam sobie grać na jakichś niskich tierach. No i nie zazdroszczę tym, co grają jakimiś powolnymi pojazdami typu T dziewięć pięć. Bo tak naprawdę no nie wiem, gdzie tutaj znaleźć <laughs> można było fajną miejscówkę dla takiego pojazdu. Chyba w tym kanionie, który właśnie zaraz wam przedstawię. Jest fajnych dużo miejsc, gdzie też można grać pojazdem na wieżę. Tak jak na przykład tutaj, zobaczcie. No tutaj akurat Batcza do tego się nie nadaje, ale innymi pojazdami na pewno będzie można znaleźć właśnie takie miejsca jak te, które wam tutaj przedstawiam. Naprawdę ta mapa jest niesamowicie wielka. Mamy też mapę Skorpiona, przełęcz Skorpiona, gdzie kiedyś ona była dużo, dużo większa, a później Wargaming wprowadzając ją na konsolę Microsoftu, niestety, ale ją obciął i jest troszeczkę zmniejszona. Pierwsza pojawiła się oczywiście ta mapa na konsolę P S cztery, no a później niestety została zmniejszona, ale to prawdopodobnie ze względu na jeszcze ciągle wspierającą, można powiedzieć, platformę trzysta sześćdziesiąt Xboxa przez Wargaming. Nie wiem, jak będzie tutaj w tym przypadku, aczkolwiek tutaj no nie ma jakichś tak bardzo dużo jakichś zabudowań, jedynie no jest dość duży plac po prostu przedstawiony. Jedziemy dalej, teraz podjeżdżamy, właśnie tu jest jeszcze jakieś miasteczko, podjeżdżamy pod zieloną bazę, pod zielonego kapa. No to zobaczcie, ja, ja jeżeli można powiedzieć cały czas podróżuję, pokazuję wam dość szybkim pojazdem, bo sześćdziesiąt kilometrów na godzinę no to jest szybko, tak? Ale takim pojazdem trzydzieści czterdzieści kilometrów na godzinę, no to naprawdę sporo bym, by nam czasu potrzeba było, żeby objechać całą tą mapkę i po prostu przedstawić jej obszar. Dobra, tak to mniej więcej się prezentuje. Można powiedzieć, połowę czasu objeżdżałem dookoła. Teraz pojedziemy sobie tym kanionem. Zobaczycie, jak fajnie ten kanion jest zrobiony. Gdzie z tego kanionu, można powiedzieć, jest dużo takich bocznych uliczek, dróg, gdzie będzie można wyjechać z niego i też pograć na wieżę, pospotować. No ciężkie zadanie naprawdę dla wolnych pojazdów na tej mapie. <laughs> Dlatego grajcie szybkimi albo lightami.
Oczywiście kolegów z peceta zapraszamy na konsolę. Ostatnio coraz częściej pojawia się dużo właśnie nowych map, gdzie na, na pecetach koledzy nie mają tych map. Oraz oczywiście mamy cały czas ciągle w grze te mapy, które z peceta są po prostu wycofane. No i tutaj mamy kanion, cały czas jedziemy prosto. Kanion prowadzi, można powiedzieć, można było pokusić się i po prostu jechać kanionem, ale no dość wąski jest ten kanion i naprawdę można tutaj by było zrobić taką zaporę z jednej i z drugiej strony. Jesteśmy w połowie drogi i jedziemy dalej. Nie wyobrażam sobie na przykład na tej mapie grać na zmiennych warunkach pogodowych i <laughs> jeżeli miałoby być na przykład zmniejszona widoczność, masakra wtedy była naprawdę. Jeździć i po prostu szukać przeciwników. No i zobaczcie, tutaj są takie mniej więcej porobione wyjazdy, że możemy sobie wyjechać w razie czego z kanionu. No, pustynie afrykańskie nie rozpieszczają, szczególnie właśnie tutaj przy Tunezji, jak widać było. Nawet w grze mamy pojazd zakurzony, nie mam jak wjechać do jakiejś takiej głębszej wody, kałuży. Można było pojazd przemyć trochę. Tutaj niby jest jakaś woda, ale ona chyba raczej nic nam nie da. Fajnie zrobione jest, naprawdę bardzo fajnie mapka wygląda. No i zapewne te wolniejsze pojazdy będą tutaj stały gdzieś przy górkach i kampiły. Ale mówię, dla szybkich pojazdów typu lighty, ewentualnie szybkie medy, coś pięknego, taka mapa. No i mamy tutaj właśnie podjazd na czerwonego kapa, na czerwoną bazę. Zostały nam jeszcze trzy minutki. Także przejedziemy jeszcze się w kilka miejsc i na sam koniec materiału pokażę Wam mniej więcej, jak wygląda rozmieszczenie bazy w, w trybie szturmu, gdzie naprawdę ten szturm będzie bardzo ciężko po pierwsze obronić, a po drugie skapować, jeżeli nawet przeciwnik będzie miał taką szansę do kapowania, a zostanie kilka pojazdów. Można powiedzieć, jest otwarte pole i pojazd nie ma kompletnie gdzie się schować przy kapowaniu właśnie w trybie szturmu.
No tutaj raczej nie ma podjazdu. Mówię, ja jeszcze nie miałem możliwości pograć na tej mapie, nie wiem jak to będzie dzisiaj z losowaniem, zobaczymy. Dlatego przedstawiam to w trybie treningu jak na razie. No i tutaj nawet mamy jakieś mostki są. Jest naprawdę sporo, sporo jeżdżenia. Tylko teraz pytanie powstaje, <laughs> hmm, dlaczego Wargaming nie poinformował graczy, że nowa mapa się pojawia, to raz. Druga sprawa, dlaczego się pojawiła? Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Ja nie mogę zbytnio się wypowiadać. No i dobra. To by było chyba na tyle. Tu jest też wjazd do kolejnego kanionu, że tak powiem. Artyleria, myślę, też będzie miała tutaj sporo roboty. Bo naprawdę tych otwartych takich przestrzeni mamy naprawdę dość sporo. Dobra, jeszcze wam przedstawię tylko tutaj właśnie, jeżeli chodzi o tryb szturm, zobaczycie mniej więcej jak to wygląda. No i zakończymy przedstawienie mapy, która właśnie nam się pojawiła o nazwie Kasserine. No i tu będzie skała Króla Lwa. <laughs> Dobra, także przejdziemy sobie do, do trybu szturm. A tryb szturm mamy mniej więcej tak wygla- wyglądający, gdzie po prostu w samym rogu na J jeden mamy bazę. No i zobaczcie, ta baza, można powiedzieć, że ona jest niesamowicie otwarta. Po prostu kapowanie tej bazy będzie bardzo, bardzo ciężko kapować, z tego względu, że no nie ma gdzie tam po prostu się gdziekolwiek schować. Otwarty teren i także tutaj nawet broniąc tej bazy też będzie ciężko, bo nie ma zbytnio gdzie się chować. No zobaczymy, jak to mniej więcej będzie wyglądało.
Także w trybie szturm tak to mniej więcej wygląda. Jest jeszcze bitwa oczywiście spotkaniowa. Nie patrzyłem tego trybu, ale prawdopodobnie gdzieś na środku będzie baza, jak to zazwyczaj bywa. Dobra, cóż, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Taki news też Wam się podobał. No i jakoś to docenicie. <laughs> A już jak, to już sami powinniście wiedzieć. Ja oczywiście dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się i pozdrawiam. Do usłyszenia. Hej!